It's time! Cześć, z tej strony Kornelia, nie będę tutaj śpiewać, chociaż byłam w chórze, taki fun fact, w szkole muzycznej, <laughs> ale to nie o tym. Chcę Ci dzisiaj powiedzieć o paru takich konkretach, rzeczach, takie mięsko dzisiaj będzie, czyli co zrobić, aby wejść w ten nowy rok w 100% w energii main character energy, żeby mieć takie uczucie, ustawić się energetycznie, że to będzie najlepszy rok w Twoim życiu, bo tak, bo Ty to kreujesz i tak, to jest dostępne dla Ciebie. Na przykładzie moim, ponieważ jestem żywym dowodem osoby, która jeszcze niedawno pracowała bardzo, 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 bardzo ciężko w korpo w Warszawie, jeździłam sobie na Mordor, a teraz jestem już trzeci miesiąc, zaczynam na Bali, podróżowałam w sumie cały ten rok i moje życie naprawdę zmieniło się i jest to kwestia zmiany moich założeń, zmiany mojej energetyki. Chciałabym sobie dzisiaj tutaj o tym opowiedzieć, żebyś też mogła właśnie zaplanować ten 2025, aby był najlepszym rokiem w twoim życiu, bo tak jak powiedziałam, tak, to jest dla ciebie dostępne i tak, to ty kreujesz swoją rzeczywistość i tak, to ten rok może po prostu być fenomenalny i to może być w 100% twoja kreacja, więc chciałabym w tym filmiku, w tym odcinku opowiedzieć Ci, co ja zrobię, co już w sumie zrobiłam, albo jestem w trakcie, żeby ustawić się energetycznie na najlepszy rok w moim życiu. A więc na początku taką zmianą w ogóle mojej perspektywy jest fakt, że kiedyś właśnie miałam założenie, że moje życie przydarza mi się samo, że ja nie mam na nie wpływu. Oczywiście chodziłam na różne ceremonie, warsztaty, sesje healingowe, terapie i tak dalej i cały czas próbowałam dojść do źródła mojego problemu. Na przykład schemat bycia cały czas w takiej energii pracy, założenie, że muszę sobie dużo popracować, żeby zarobić, musiało zostać w pewnym momencie obalony przeze mnie, ponieważ moją wizją życia jest to, aby zarabiać pieniądze w sposób sprytny, łagodny, lekki i żeby aż tak bardzo się nie skupiać i całej swojej energii na tym, że właśnie te pieniądze są najważniejszym punktem, rzeczą, wartością w moim życiu, bo tak niestety wcześniej było. Więc żeby zmienić to założenie i ustawić się troszeczkę inaczej w moim życiu, musiałam popracować z tym, jak ja w ogóle postrzegam pracę, postrzegam relacje, postrzegam pieniądze, postrzegam tą obfitość, szanse, sytuację w moim życiu. Wcześniej myślałam, że nie mam wpływu aż tak bardzo na to, że zwalałam trochę na czynniki zewnętrzne, na jakieś przeznaczenie, czekałam na odpowiedni moment, na układ gwiazd, na jakiś znak od wszechświata, aby coś zrobić. I cały czas byłam w takim uczuciu on hold, takiego czekania, bo miałam takie wrażenie, że no okej, to przyjdzie do mnie w tym najlepszym, odpowiednim czasie, że jeszcze muszę poczekać, że najwidoczniej to nie jest ten moment, że jeszcze zrobię kolejną sesję healingową, aby się uzdrowić tą cząstkę i dopiero wtedy będę mogła postawić jakiś kolejny krok, podjąć decyzję i iść dalej w moim życiu. Okazuje się jednak, że jest troszeczkę inaczej, że jeżeli ty nie postanowisz tu i teraz, że wybierasz daną sytuację, wybierasz jakiś scenariusz swojej rzeczywistości, wybierasz jakąś relację, to naprawdę nic się nie zmieni. Takie czekanie i oddalanie się od wizji swojego upragnionego życia może spowodować to, że po prostu tym życiem swoich marzeń żyć nie będziesz. A przecież tego nie chcemy. Więc wzięcie takiej odpowiedzialności i sprawczości nad tym, co dzieje się w twoim życiu, jest niezbędne, bo życie nie przytrafia nam się samo, tylko my je kreujemy i warto o tym pamiętać, że ten rok będzie zgodny z twoją kreacją, więc to, co teraz aktualnie w ostatnich dniach zrobiłam, to wypisałam sobie właśnie moje wszystkie cele, marzenia, manifestacje na przyszły rok. I tutaj okej, no to jest easy, wiadomo, wypisujemy sobie rzeczy, fajnie, marzymy o czymś, ale zauważyłam, że niektórzy z nas mają coś takiego jak sufit marzeń i kiedyś opowiadałam taką historię, ale ona teraz do mnie przyszła, więc powtórzę się, a mianowicie moja koleżanka opowiadała taką anegdotkę o kobiecie, która mieszkała w jakimś tam biedniejszym mieście, ona sama nie była aż tak bardzo zamożna i przyszedł do tej kobiety dżin, jakiś szejk czy mag i powiedział jej, że może spełnić jej każde życzenie, może otrzymać każdą obfitość z tego świata, tylko żeby powiedziała mu, czego pragnie. I ona powiedziała, że pragnie krowy. Z całej obfitości świata, z jachtów, z jetów, <laughs> z pierścionków, wysp, ona zapragnęła krowę, ponieważ dla niej w jej środowisku ta krowa była symbolem właśnie bogactwa, obfitości i to było to, na co chciała teraz postawić i wykorzystać swoją szansę. No i jak można pomyśleć, że no dla mnie no krowa okej, rozumiem, ale mogłam sobie zażyczyć czegoś więcej. No i tutaj właśnie przychodzi ten temat sufitu marzeń. Bo my właśnie bardzo często mamy ten sufit marzeń i nie jesteśmy w stanie wyjść troszeczkę poza ramy naszego umysłu, który tworzy scenariusze, tworzy marzenia, pragnienia na podstawie swojego oprogramowania z przeszłości. Więc jeżeli my mamy zakorzenione programy w dzieciństwie, że największym dobrem luksusowym będzie mieszkanie kawalerka zakupiona w Warszawie, to będzie nasz sufit marzeń. No ale dla drugiej osoby, która wychowała się na przykład może w troszeczkę innej rodzinie, z innymi programami, największym marzeniem, obfitością będzie założenie rodziny. Albo kupienie sobie 50 willi gdzieś na jakichś rajskich wyspach. To jest właśnie ten sufit marzeń, że my czasami nie potrafimy wyjść poza ramy naszego umysłu i uważamy, że to jest dla nas największe dobro i tak dalej, i tak dalej. Umysł sam decyduje, jaką wagę ma dana rzecz. Tak naprawdę z punktu widzenia energetycznego willa nie różni się niczym od kawalerki w mieście, nie wiem, że do mnie przyszło Racibórz, whatever. Że to jest ta sama energia, ale to umysł nadaje nam znaczenie, że okej, no willa pewnie musi o wiele więcej kosztować, a może kawalerka w Raciborzu mniej. No i tutaj w kontekście właśnie planowania naszego roku 2025 roku ważne jest to, żeby wypisać sobie te wszystkie pragnienia, marzenia, ale tak trochę z przytupem i z takim uczuciem, a może zrobię więcej, a może napiszę coś bardziej, albo to podwoję, albo pomnożę razy 10. No, ty kreujesz swoją rzeczywistość. Ważne jest, żeby nasz umysł widział, że to jest dostępne, żeby zobaczył, że aha, że ja też to mogę mieć. Mi bardzo pomogły w tym podróże, z tego względu, że zaczynałam spotykać osoby, które były tam na jakiejś stopie zainteresowań, wykształcenia, zamożności, bogactwa i wcześniej jak właśnie mieszkałam na przykład w Warszawie, no to nie miałam dostępu do takich osób. Może miałam, ale moja podświadomość, moje programy Może jeszcze nie były skorelowane z tym, co wyglądało, jak właśnie wyglądała ta moja rzeczywistość. Także tutaj, jeżeli nie masz tych inspiracji z zewnątrz, to nic nie szkodzi, ponieważ no, widzimy, co się dzieje w social mediach, jakie tam ludzie sobie kupują rzeczy i wiadomo, tutaj trochę z przymrużeniem oka, że to jest tylko internet, nie wiemy, jak wygląda sytuacja życiowa tych osób tak naprawdę. Nie ma to znaczenia. Bardziej mi tutaj chodzi o inspirację, że oho, że to może być dla ciebie dostępne. Nie właśnie z uczucia takiego braku, że ta osoba to ma, ja tego nie mam, więc będę nadawać temu znaczenia, że ta osoba ma to, nie wiem, nielegalnie, że jest nieprawdziwa i tak dalej, tylko właśnie bardziej, że jest to takie inspirujące i ja też tego mogę doświadczyć. No i w takim wypadku, jeżeli sobie właśnie wypiszemy te wszystkie nasze marzenia, no to pomnóż je, zrób z tego coś większego i zobacz, jak twoje ciało się z tym wszystkim czuje. Bo jeżeli przychodzi ci to z łatwością, no to zajebiście, bo najwidoczniej właśnie twoja energetyka, twoja zdolność przyjmowania tej energii jest na fajnym poziomie i to będzie kwestia czasu, aż to się wszystko zamanifestuje w twoim życiu. No tak, no bo jeżeli jesteś w stanie sobie to wykreować, wyobrazić oczami swojej wyobraźni, no to ja często to mówię, no to na jakiejś linii czasowej to już po prostu jest dla ciebie dostępne, więc warto po prostu być cierpliwym i zobaczyć, co przyniesie czas i jak to szybko się zmaterializuje w twojej rzeczywistości. I ja coś takiego sobie zrobiłam i w niektórych właśnie momentach czułam w ciele takie uczucie takiego trochę dyskomfortu, tak jakby może właśnie nie czułam się warta tej obfitości, na którą chcę się pisać, która na mnie czeka. No bo właśnie, jeżeli przyszły mi takie pomysły, że ja chcę na przykład mieć to albo doświadczyć tego, no to logicznym jest dla mnie to, że ja na jakiś dzień czasu właśnie tego już doświadczam. I to jest tylko po prostu moja future self, kobieta mocy, która przemawia do mnie poprzez to właśnie marzenie, pragnienie, że hej, to jest dla ciebie dostępne. Jeżeli w moim ciele, w moich odczuciach pojawia się właśnie coś takiego, że nie jest to dla mnie komfortowe, no to jest zaproszenie od swojego ciała energetycznego na to, żeby coś tam w tej energetyce posprzątać i zmienić założenie. Bo napisałam sobie na przykład, no to są jakieś tam, wymyślam teraz, że chcę zainwestować w parę willi i zakupić je teraz w tym roku. I pomimo tego, że może w ogóle nie mam żadnego doświadczenia z tymi willami, że może jeszcze nie mam <laughs> wystarczająco kapitału, to nie wiem, kogo ja poznam w przyszłym roku, więc okej, wypisuję sobie, że mam takie marzenie, taki cel, taką manifestację i tak naprawdę okej, mam nad tym kontrolę, sprawczość i kreację, ale też nie wiem, jak to się wydarzy.
Trzeba właśnie temu zaufać i tutaj jest dla mnie całe clue i cała magia tej manifestacji, jak to mówią, dla mnie właśnie materializowania swoich marzeń, że my osadzamy w przyszłości właśnie jakieś pragnienie, ale mamy pełne zaufanie, takie radykalne aż zaufanie, że to się musi wydarzyć. Ponieważ jeżeli mam założenie, że jeśli jestem w stanie sobie to wyobrazić, to na jakiejś linii czasowej to już jest moje, no to właśnie to nie jest przypadek, że ja sobie o tym pomyślałam. I przykładem z mojego życia z tego roku jest nauczycielski kurs jogi w Indiach. Wypisałam sobie podczas ceremonii przejścia w tamtym roku, na którą bardzo serdecznie zapraszam. Ten filmik wrzucam, kiedy ta ceremonia jest jutro, więc zapraszam Cię bardzo serdecznie. Wszystkie informacje są poniżej w opisie. Albo nie, nie są w opisie z tego względu, że to jest takie dodatkowe wydarzenie. Także jeżeli jesteś zainteresowana wzięciem udziału w ceremonii przejścia, to musisz napisać do mnie na Instagramie, bo jest to taka jakby zamknięta przestrzeń, a ceremonia będzie polegać na tym, że będziemy właśnie w kręgu cudownych kobiet, będziemy sobie zasiewać intencje, żegnać to, co nam nie służy w roku 2024 i otwierać się na nowe. Przeprowadzę medytację, ćwiczenie z ciałem, sesję embodiment, także jest to bardzo, bardzo transformujące wydarzenie. No i właśnie podczas ostatniego spotkania, podczas właśnie ceremonii przejścia w tamtym roku wypisałam sobie moje cele, marzenia, manifestacje i niektóre były takie dosyć crazy, bo napisałam sobie na przykład, że zostanę nauczycielką jogi w Indiach. Tak naprawdę w tamtym momencie miałam takie założenia, że no jak to, przecież trzeba mieć tam zainwestować trochę. Pracowałam, więc nie byłam w stanie sobie wygospodarować nagle miesiąca wolnego. Wiecie, mnóstwo sabotujących myśli, które skłaniały mnie do tego, że chyba to nie będzie moje. No ale dobra, wypisałam sobie to. W lutym poleciałam na Sri Lankę i 3 tygodnie później poznałam dziewczynę, która następnego dnia leciała do Indii na nauczycielski kurs jogi. Opowiedziała mi o wszystkich szczegółach, zakwaterowaniu i w ogóle. Zobaczyłam, że to nie jest scam. No i następnego dnia kupiłam bilet do tych Indii. I tydzień później byłam w Indiach, a miesiąc później zostałam nauczycielką jogi w Indiach. Na certyfikowanym kursie Yoga Alliance, Ashtanga Vinyasa, Hatha Yoga w Indiach, Kerala. I did that. No i No i właśnie, wypisujesz sobie te marzenia, mnożysz je i masz sprawczość w tym, oczywiście, bo ja dostałam tak jakby szansę. Pojawiła się przede mną osoba, która to robiła, ale to była moja decyzja, czy ja w to idę, czy nie. Bo jeżeli nie byłabym wystarczająco w zaufaniu do siebie, to pewnie bym tego biletu nie kupiła. Ja w ogóle nie miałam w planach lecenia tym lotu do Indii. Ja chciałam zostać na Sri Lance. Ale pamiętałam moją intencję z ceremonii przejścia, że ja chcę zostać nauczycielką jogi w Indiach. I zaufałam temu i to zrobiłam. I jestem. Spełniona manifestacja. Także tak to działa w moim przypadku, że niektóre rzeczy rzeczywiście przychodzą do nas same i się materializują, manifestują, ale w niektórych sytuacjach trzeba zrobić ten malutki kroczek, żeby właśnie pójść w tym kierunku, bo ty decydujesz, czy idziesz w prawo, czy idziesz w lewo. Ja wybrałam wtedy siebie, wybrałam moją manifestację, wybrałam moje marzenia. No i tak samo było z innymi rzeczami, na przykład właśnie z Pinterestem. Wybrałam sobie jakieś tam zdjęcia, wyłożyłam je wszystkie do folderu 2024 i jak zaczęłam sobie po prostu patrzeć na te zdjęcia, no to te rzeczy się zamanifestowały. I czy to jest magia? Nie, to jest moja kreacja. No bo działa to w ten sposób, że jeżeli mój umysł, moja podświadomość koduje jakieś tam zdjęcie, jakieś uczucie, jakąś sytuację, to ta podświadomość, ta wyższa jaźń, energia, whatever, zwał, jak zwał, tak zwał, będzie cię naprowadzać na to, żeby podjąć jakąś konkretną decyzję. I jeżeli czujesz, że niektóre decyzje są troszeczkę w takim dyskomforcie, że trochę cię wyciągają z tego starego i ładują do nowego, no to jest idealna właśnie sytuacja, moment na to, żeby to zrobić. I żeby właśnie zrobić skok kwantowy, wejść level up na nową linię czasu. Jeżeli w ogóle chcesz doświadczyć tego level upu na różnych obszarach swojego życia w kontekście relacji z pieniędzmi, ze sobą, romantycznych, to tutaj w linku, w opisie tego filmiku jest link do mojego programu Hot Level Up, który się akurat kończy teraz w grudniu, ale nagrania są dostępne i będzie to super trampolina na nowy rok i na wzniesienie się na kolejny level w tych obszarach, o których mówiłam wcześniej. Na taki glow up na 2025 z taką czystą kartą jazda.
Więc ta nasza podświadomość będzie nas nakierowywać na to, jaką decyzję mamy podjąć. I trzeba po prostu temu zaufać. I trzeba mieć taką, może nie wiarę, ale taką pewność, że to się musi zamanifestować. I różnicą między osobami, którym te rzeczy się udają, a tymi, którym się te rzeczy nie udają, jest chyba taka determinacja, takie bycie konsekwentnym w tym i trochę ignorowanie tego, co dzieje się w świecie zewnętrznym. Że ja tak na przykład miałam z pracą zdalną, że na początku właśnie jak wróciłam z tego Bali, no to w ogóle nie wiedziałam tego, jak ja mogę wrócić na to Bali jako digital nomadka, którą jestem aktualnie, że nie mogłam znaleźć jakiegoś projektu, pracy i tak dalej. Wylądowałam w jakimś dziwnym miejscu, które mnie wiązało jeszcze bardziej z Polską i byłam taka, no jak, no to przecież to nie jest w ogóle zgodnie z moim marzeniem. Ale nie poddawałam się w swoim uczuciu, w swoim mindsecie, że przecież ja pragnę tego. Ja wybieram to życie, ja tego życia dla siebie pragnę. No i oczywiście wystarczyło mi tam 2 tygodnie czy 3 tygodnie później i mogłam już pracować zdalnie i teraz sobie pracuję zdalnie. Więc o sukcesie na ten rok 2025 właśnie będzie decydować ten mindset, że ja wierzę w siebie, w swoje możliwości, w swoje mocne strony i ja wiem, że to się prędzej czy później zamanifestuje. No jak nie w tym roku, to spoko, to w kolejnym, ale ja jestem zdeterminowana na to, że tak się wydarzy. Bo w moich medytacjach widzę moją future self, która na przykład, nie wiem, ujarzmia węże w amazońskiej dżungli. No coś takiego do mnie przyszło, co jest troszeczkę moją wizją, <laughs> żeby być taką kobietą. I pomimo tego, że może na tu i teraz w ogóle tego nie widzę, to ja naprawdę nie wiem, co się dzieje w kuluarach i naprawdę nie wiem, jak ta cała energia, moja podświadomość, wyższa jaźń pracują na to, żebym ja tego mogła doświadczyć. I jeżeli masz takie uczucie, że trochę powątpiewasz w to wszystko, z czym mówię, że trochę nie wierzysz w te swoje mocne strony, no to kolejnym ćwiczeniem, które ja zrobię jeszcze przed zakończeniem tego roku, to wypisanie sobie wszystkich moich mocnych stron i moich zasobów. Bo to jest game changer, żebyś ty miała uczucie, że kurwa, mam tę moc, że jestem zajebista w tym wszystkim, co robię i mogę tego doświadczyć.
I mogę tego doświadczyć i jestem warta tej obfitości świata. Że ja wychodzę tu i teraz z pozycji ofiary i ja biorę to, co moje. Ja wyciągam te ręce i wiem, że to jest moje i ja chcę tego ucieleśnienia w sobie. Bo wiem, że ja jestem tego warta. To jest też zmiana mindsetu, ale jeżeli wypisujemy sobie nasze mocne strony, to widzimy, że no tak, no że jest laska warta tego. Popatrz na siebie z boku, jak do najlepszej przyjaciółki, że widzisz, że robi to, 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 że jest taka, taka, taka. No to dlaczego dla niej chcesz najlepiej, a dla siebie nie? Dlaczego tak sobie robisz? Dlaczego bardziej wybierasz bycie w schemacie powtarzania tych schematów, tych facetów, tej pracy i tak dalej, zamiast wziąć życie w swoje ręce, wziąć się w garść i powiedzieć sobie tu i teraz ja wybieram inaczej. Ja chcę iść teraz tą drogą. Okej, akceptuję tą moją wersję siebie, przytulam ją, ale ja mam w sobie też cząstkę mojej bogini, która wie, że jest zdolna do niesamowitych, fenomenalnych rzeczy. I to jest game changer. Żeby wybrać tą wersję siebie, żeby podążać za nią, a będzie cię podświadomość, intuicja prowadzić, jeżeli ty pozwolisz sobie na to, żeby wejść na tą linię czasu. Ty musisz zmienić ten mindset i otworzyć właśnie swoją energię na to, że jest to dla ciebie dostępne. Że możesz uwierzyć, że możesz wyjść poza ramy, że możesz mieć swoje marzenia, że nie musisz robić rzeczy ludziom, że nie musisz spełniać ich oczekiwań, możesz żyć na własnych zasadach tej gry zwanej życiem. Bo życie to gra. I ty się bawisz w tym życiu jak taki awatar. <laughs> Ty się w nim bawisz, więc fajnie jakby to życie było twoje, a nie innych. Twojej rodziny, twoich znajomych, twojego chłopaka. Jeżeli jakiś chłopak czy koleżanka, rodzina mówi ci, że masz robić ten sposób, no to odetnij tę osobę ze swojej rzeczywistości. Jeżeli ty widzisz swoją wersję życia w ten sposób, no to tu i teraz tak ponawiguj swoim życiem, żeby zrobić sobie taką czystą kartę na to, aby wejść właśnie na ten kolejny level, aby wejść na nową jakość swojego życia. I tutaj przechodzę do kolejnego punktu. Żeby zrobić miejsce na nowe, trzeba posprzątać w starym. Więc końcówka roku jest idealnym momentem na to, żeby napisać listy, pospalać te listy do osób, które coś tam zrobiły, albo to, co ja zrobię, to ja wypisałam sobie to, co zrobiłam w sumie. Ja wypisałam sobie wszystkie moje odczucia, schematy, przekonania, których po prostu już nie zapraszam do nowego roku. Okej, ja nie wypieram tych cząstek siebie, ja je widzę, one są częścią mnie, ale ja już nie będę podsycać tej energii. Ja troszeczkę właśnie chcę wybrać inaczej. Ja już nie chcę mieć takiego uczucia ofiary, jak w tamtym roku, że miałam przekonanie, że miłości dla mnie nie ma, że ja się nie nadaję na miłość i tak dalej. O nie! To nie jest moja energia. To nie jest moja energia, ja ją zmieniłam i to się rzeczy zaczęły dziać inaczej, bo Bo ludzie robią te skoki kwantowe właśnie jak im kliknie, że ja jestem tego warta i ja po to po prostu idę, bo ja ufam sobie, czyszczę to, co już mi nie służy i idę po swoje. Just like that. Just like that. I z takim mindsetem wchodzisz w 2025 rok. Z takim mindsetem, że ty możesz zrobić kurwa wszystko. Przeklnęłam. <laughs> Że ty możesz zrobić wszystko. I ja patrzę na swój rok, ten, który miał miejsce i ja jestem, no... I nie wiem, jak to się stało, że ten rok był tak zajebisty, że poukładałam sobie tyle rzeczy w głowie, tak wewnątrz i to zaczęło się odzwierciedlać na zewnątrz, że wczoraj na przykład, no rano pilates, potem basen, sałatka nad basenem, kolacja z koleżanką, zachód słońca, jestem na Bali, jeżdżę sobie skuterem, potem zjadłam mój ulubiony smażony ryż nasi goreng. Poszłam sobie spać w zajebistym miejscu, że to jest moje życie i ja naprawdę mam takie momenty realizacji czasami, że kto to zrobił, że jak to się w ogóle wydarzyło, bo czasami te moje spełnione marzenia, manifestacje <laughs> po prostu tak biegną jedna za drugą i ja nie mam przestrzeni na to, żeby tak umieścić to wszystko w sobie. No, więc to jest bardzo ciekawe. Ale ja stworzyłam miejsce na to wszystko. Dużo procesowałam w ostatnim roku również. Dużo było płaczu, dużo było pisania, dużo było takich momentów, jak mnie po prostu bolało. Jak byłam w Indiach w tym roku, to że wychodziły mi rzeczy takie z podświadomości, jakieś dziwne sytuacje, że byłam zestawiana z takimi mocnymi triggerami, a trigger zawsze jest healerem dla mnie i weszłam w te emocje, poukładałam sobie w głowie, wypłakałam swoje, wypisałam mnóstwo rzeczy i skontaktowałam się głównie z jakimiś cząstkami wewnętrznej dziewczynki, zauważyłam je i podziękowałam tym cząstkom, ale wybrałam właśnie, że ja teraz będę robić inaczej. Że ja teraz zrobię tak, jakby zrobiła moja kobieta mocy. Więc podsumowując, to są te rzeczy, które będę robić, czy robiłam właśnie teraz w tym czasie. Zapraszam Cię na ceremonię przejścia, napisz do mnie na Instagramie po dostęp na to cudowne wydarzenie. Możesz też dostęp otrzymać do nagrań z programu Hot Level Up i to na pewno pomoże Ci wesprzeć Cię w jeszcze lepszym planowaniu, ustawieniu się energetycznie na rok 2025 roku. Także wypisanie swoich marzeń, wypisanie swoich mocnych stron, ale też wypisanie sobie rzeczy, z którymi już nie rezonujesz i wybierasz nową wersję siebie. Życzę Ci najpiękniejszego, najbardziej fenomenalnego roku. Widzicie? Takie trudne słowo, bo już po prostu czuję to energetycznie, że to się będzie wszystko wydarzać dla Ciebie i dla Twoich bliskich, bo właśnie to jest takie niesamowite i to też widzę po swoich bliskich osobach, że w momencie, kiedy ja właśnie się zmieniam, transformuję, no to im to też dobrze robi i też bardzo pozytywnie ta moja zmiana wpływa na nich i oni też jakby są ciągnięci ze mną w górę, bo mówi się dużo o jakichś wampirach energetycznych, czyli osobach, które mają dla ciebie negatywny wpływ, ale są też osoby, które inspirują, ciągną w górę i takich osób też Ci życzę i Ty na początku bądź taką osobą. Wszystkiego dobrego i widzimy się w nowym roku. Hej!